Dzisiaj wszyscy jesteśmy skupieni na sortowaniu ziemniaka sadzeniaka, na wysyłce tego ziemniaka. Jesteśmy skupieni na wysypywaniu nawozów, chociaż już właściwie mamy wszystko zrobione. No jesteśmy skupieni jeszcze na orce i na rozrzucaniu obornika. I to są dla nas priorytety, musimy się przygotować do sezonu, ale najważniejsze, żeby nasze ziemniaki, sadzeniaki dzisiaj w odpowiedniej jakości i w odpowiednim czasie trafiły do każdego producenta, który zamówił od nas ziemniaki, sadzeniaki. W międzyczasie jeszcze Alicja zawiezie do badania nasz rzepak na Kortowo. To są wybrane 10 roślin z jednego pola, na przykład tutaj jest pole 50-hektarowe i wybrane są poszczególne rośliny z różnych miejsc, bo właściwie chcemy je zbadać po zimie, co brak, co im dolega i jaka jest ich kondycja. I po to te roślinki pojadą do laboratorium na uniwersytecie. Teraz chodźcie ze mną, zapraszam Was na nasz magazyn, gdzie zobaczycie nasze materiały sadzeniakowe. Chodźcie. Już kolejne auto umówione po ziemniaka sadzeniaka przyjechało. Znajome twarze. Dzień dobry, ile pana nie widziałam lat. Ziemniaczki pan będzie zabierał, sadzeniaczki przemysłowe. Wjeżdżamy na wagę, ja pana zważę, a potem całościowo zważymy, chociaż każdy big bag jest ważony. Ważymy całościowo samochód, żeby potem całościowo nie przekroczyło wagi. Ziemniak, sadzeniak. I teraz, proszę pana, tony to później wpiszemy, ale waga cała samochodu, znaczy waga netto, to będzie 14 280 i to jest przeznaczenie sprzedaż. I idziemy załadować. Dzisiaj tutaj wywozimy jubilata. Jubilat to jest ziemniak przemysłowy. Z tego będą na przykład płatki ziemniaczane. Z tego będzie na przykład mąka ziemniaczana. Naprawdę szerokie przeznaczenie ziemniaka przemysłowego. I jak wygląda taki big bag ziemniaka przemysłowego? On waży absolutnie, musi ważyć 1100 kg. Takie są normy i przepisy w Polsce. Matko, jak oni tutaj jeden jeździ, drugi jeździ. 1100 kg, a nawet troszeczkę więcej, parę deko więcej, nie mniej. Natomiast my jak kupujemy sadzeniaka, to różnie to bywa, nawet bywa 1250, jak przyjeżdżają do nas elity, superelity z Holandii, z Francji, to takie big bagi duże też są ładowane sadzeniakiem. Tak wygląda zapakowany big bag, nowe big bagi, zapieczętowane specjalną plombą, przywiezione z Państwowej Inspekcji Ochrony Roślin. To akurat z Olsztyna przywozimy na bieżąco paszporty i plomby. A jak to się generalnie odbywa, to opowiem Wam na spokojnie, bo tutaj jest załadunek, jest głośno, jest ruch, jeden przywozi, drugi odbiera, a Marcin już zabiera big baga.
Dawaj, dawaj, dawaj. Tu jest akcja zbrojna. O. Marcin uśmiechnięty, zadowolony. On lubi, jak mu szefowa podaje. Robimy na dwie zmiany, bo się nie wyrabiamy, bo to jest tak krótki okres czasu wysyłki ziemniaka sadzeniaka. Dlaczego to jest tak ważne? No bo jeśli wy kupicie od nas ziemniaka sadzeniaka, na przykład w listopadzie, i ten ziemniak będzie musiał u was leżeć ileś miesięcy w big bagach, groziłoby to zepsuciem tego materiału. Ten ziemniak musi oddychać. Nawet 2 tygodnie robi ogromną różnicę. Jeżeli ten ziemniak sadzeniak my przesortujemy teraz i 2 tygodnie będziecie mieli go w big bagach i nie będzie przewiewu dla tego ziemniaka, to już gdzieś w worku mogą się zdarzać zgniłe. To jest żywa roślina, ten ziemniak wilgoć oddaje, a w takim big bagu nie oddycha, nie ma przepływu powietrza. Więc jeżeli taki big bag przyjedzie do Was, do gospodarstwa, to najlepiej jakbyście go postawili na paletach, mniej więcej, żeby jakaś odległość, przestrzeń była, żeby był przepływ powietrza. Otwórzcie koniecznie od razu big baga, plombę zerwijcie, zdejmijcie paszporty, to wszystko musi być zachowane. Natomiast otwórzcie tego big baga, żeby ten ziemniak oddychał. No i otwierajcie drzwi, żeby był przewiew, wentylatory. W takim big bagu może ziemniak trochę poleżeć, ale nie za długo, bo mogą się zdarzyć potem nieprzyjemności i dla Was, i dla nas. Poza plombą każdy worek, każdy big bag musi mieć paszport. Czyli tak jak każdy ma imię, wiecie, jak ja jestem Agnieszka i każdy wie, gdzie się urodziłam, skąd pochodzę, ile mam lat i mam swój PESEL, tak samo ten ziemniak nazywa się jubilat, ma swój numer, ma swój PESEL, ma swoją wagę, ma swoją nazwę i ma swoją identyfikację, którą wy później będziecie mieć u siebie w domu, będziecie mogli sobie to spokojnie odczytać. Jeśli do was trafi nasz sadzeniak, to niech wam rośnie jak najlepiej. Tego wam życzymy. Już zaraz kończymy pakować na samochód jubilata. Będziemy tutaj ładować raz, dwa, trzy, cztery auta. Co to jest jubilat? Jubilat to jest ziemniak sadzeniak z PMHZ-u, bardzo fajnie plonujący ziemniak i to jest ziemniak o wysokiej skrobi, ma prawie 20% skrobi. Skrobia to ma absolutnie wiele zastosowań w przemyśle, farmaceutyce, we włókiennictwie, w kuchni. Z tego co wiem, to jest bardzo duże zapotrzebowanie na skrobię nie tylko w Polsce, ale w Europie, na świecie. I teraz zobaczcie, ile on ma skrobi ziemniaczanej, to tak czuć, że on się po prostu klei. O, proszę bardzo. Widzicie, jak się trzyma? Przekrojony ziemniaczek.
Słuchaj, to jeszcze 3 samochody masz wysłać, tak?
No 3 na to 1, a później jeszcze ogólnie ma być 10.
No tak, tak, ja wiem, ale tutaj jeszcze 3.
No. Roboty to jest tyle, że o jest.
Przerabiasz? Dajesz radę?
No tak idzie.
Idzie? Mam przyjść ci pomóc?
Nie, to już w ogóle wszystko stanie.
Na CITO musimy wysortować 10 aut, ale to, co mogę powiedzieć, to nam się bardzo ładnie przechował jubilat. Zobaczcie, bo to on już u nas leży od września, pomieszkuje w Szkotowie, czyli wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec. 7 miesięcy w magazynie. Co prawda, co niektóre puszczają już kiełki, mają się ku życiu, ale te kiełki tutaj podczas przechodzenia przez te wałki zostaną oberwane, a nowe oczka, które będą kiełkować już w ziemi, to już będą kiełkować u Was. To jest taki sitowy sortownik specjalny do ziemniaka sadzeniaka i na tym tutaj sortowniku robimy 3 kalibraże. Tutaj mamy najdroższy właściwie kalibraż, to jest poniżej 35, tak zwany drilling. I to są najdroższe ziemniaki. Dlaczego? Dlatego, że ich potrzeba najmniej na hektarze wysadzić i dlatego są najdroższe. Kolejny sort, jaki robimy, to tutaj z tej strony powyżej 55 tak wygląda ziemniak. Czasami trafia się i no to jest sitowy sortownik, więc trafia się pewnie i 50, więc jakby tutaj w tym ziemniaku trafia się też dużo sadzeniaka. No taki sortownik mamy, inaczej tutaj nie wykalibrujemy. Na dzień dzisiejszy jest też duże zapotrzebowanie na dużego sadzeniaka. Jeżeli jest przebadany odnośnie wirusów i bakteriozy, to jest to sadzeniak. I jeżeli jest duży, to ma swojego klienta. Na przykład w Ameryce sadzą tylko dużym ziemniakiem, kroją go. Jeśli chodzi o Ukrainę, bardzo pożądany jest duży ziemniak. Jeśli chodzi o Włochów, oni takiego dużego ziemniaka kupują. Oni chcą takiego ziemniaka i go kroją. Specjalne maszyny kroją tego ziemniaka sadzeniaka, po czym zamaczają w wapnie, w takim specjalnym wapnie, żeby zagoić rany powstałe po nacięciach i takim ziemniakiem sadzą. I tutaj już idzie sort 35, 55 i to już idzie bezpośrednio do klienta. Ale klienci, którzy chcą drilling, dodatkowo robimy też drilling. Jeśli chcą dużego sadzeniaka, to też robimy dużego sadzeniaka. Duży sadzeniak, niektórzy kroją, a niektórzy mają specjalne sadzarki strukturalne, które pozwalają na to, aby tego dużego ziemniaka zasadzić. Nie bójmy się dużego sadzeniaka. Duży sadzeniak jest o tyle fajny, że jak jest sucho i nie ma wilgoci, to matka tą wilgoć przekazuje dla rośliny i przekazuje po to, aby mogła wzrastać.
Napełniasz do big bagów lewo, prawostronny, jak z prawej strony się zapełni, to się ziemniak przesuwa na lewą stronę automatycznie. Tutaj wszystko ma wagę, wszystko ma czujniki, więc nam się nie przesypie. Ustawione mamy na 1100 i ciutkę wyżej. Nawet Marcin, nawet sypie ci powyżej 1100, prawda?
Kilogram 2 do 3.
Staramy się, żeby dużo nie było zawyżonego, ale no jak kilogram to jest taki standard, tak? Nie mniej.
Nie.
Nigdy nie mniej. Jeśli mamy sypać, to powyżej 1100, żebyście Państwo byli zadowoleni i żebyście nam nie reklamowali, że na przykład jest za mało ziemniaka w ziemniaku, w big bagu. <laughs> Jak się trafi gdzieś na przykład na stole, że są do przebrania, niech nas zatrzymają, nie ma co się śpieszyć, tu naprawdę musi być jak w aptece.
Jakość, jakość.
Jakość, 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 jak w aptece.
Tak jest.
Na razie.
Na razie.
Więc jeśli chodzi o sadzeniaka, ja Wam jeszcze pokażę, to zaproszę Was do domu i Wam pokażę. Są trzy sorty sadzeniaka. Drilling, sadzeniak 35-55 i sadzeniak powyżej 55. To też jest sadzeniak. I startujemy, słuchajcie, z tym ziemniakiem dalej. Z przechowalni przechodzimy do kuchni, bo jak ziemniak to kuchnia. Nie wyobrażam sobie polskiej kuchni bez ziemniaka i to w różnych odsłonach ziemniaka, ale ja chcę Wam pokazać, bo my tutaj produkujemy przede wszystkim ziemniaka, sadzeniaka i na czym polega ta produkcja i o co w ogóle chodzi w tym sadzeniaku. Ziemniak sadzeniak jest bardzo drogi. Naprawdę, to trzeba sobie powiedzieć prawdę, że ziemniak sadzeniak to jest chyba najdroższy koszt uprawy naszego ziemniaka, bo wynosi on parę tysięcy złotych, bo wiem, że w sprzedaży ziemniak kosztuje od 3 do 5, a nawet i wyżej tysięcy złotych za tonę. I taki rolnik, taki klient, który kupuje ziemniaka sadzeniaka, on chce dostać tego ziemniaka sadzeniaka idealnego. I teraz jaki to jest idealny ziemniak sadzeniak? Chcę Wam pokazać trzy różne kalibraże ziemniaka sadzeniaka i powiedzieć Wam, że ten duży ziemniak, który myślimy, że to jest jadalny, on też jest sadzeniak, bo on przeszedł szereg badań przez inspekcję ochrony nasiennej po to, aby był ziemniakiem sadzeniakiem. Ziemniak ten duży, kalibraż powyżej 55, to słuchajcie, jest ziemniak, który poszukiwany jest w Ameryce, we Włoszech, na wschodzie, w wielu regionach świata, po to, że taki ziemniak duży, sadzeniak, można go przekroić na pół, można go przekroić na 4 i z takiego jednego kawałka ziemniaka również wyjdzie kiełek i ten kiełek pozwoli, aby ten ziemniak urósł normalnych rozmiarów. Ale są specjalne maszyny do krojenia ziemniaków, nie kroją nożem, chociaż ja Wam pokażę, jak kroją tego ziemniaka. Są różne metody krojenia ziemniaka. Są krojone ziemniaki na pół, Ale są też miejsca, gdzie są duże ziemniaki i maszyny kroją ziemniaka na 4. I teraz zobaczcie, z takiej ćwiartki ziemniaka powstanie również roślinka i nowy ziemniak. Chodzi o to, żeby w ziemniaku było oczko. I teraz co dalej robią w takiej Ameryce, we Włoszech, a też często i na przykład w Egipcie. Oni tego ziemniaka, słuchajcie, obsypują wapnem, gdzie goi się ta powierzchnia przecięta i tak sadzą tego ziemniaka. U nas w Polsce staramy się nie kroić tego ziemniaka, a kupować kalibraże dostosowane do naszych potrzeb, do naszych sadzarek, do naszych możliwości, bo generalnie jeśli chodzi o drilling, a drilling to jest ziemniak taki, który ma nawet 2,5, 3, 3,5, jeśli chodzi o rozmiar, to taki ziemniak przy nawadnianiu da ogromny plon, ale potrzebujemy go oczywiście dużo mniej na hektar wysadzić i wtedy nam wychodzi tańszy ten koszt posadzenia tego ziemniaka, chociaż w zakupie jest on najdroższy, bo drilling, te perełki są generalnie najdroższe. No i normalny kalibraż ziemniaków, czyli od 35 do 55. I teraz zobaczcie, jaka to jest różnica tego ziemniaka. Ja tutaj wybrałam, jeden ma 35, a drugi ma 50. I zobaczcie, możecie dostać takie ziemniaki, wydawać by się mogło, że to są różne kalibraże, a to się mieści w jednym okienku kalibrażowym. I to jest sadzeniak, i to jest sadzeniak, i to jest sadzeniak. Rosło to na jednym polu. I teraz jak wygląda u nas procedura, jeśli chodzi o sadzeniak? Kiedy ziemniaki jeszcze rosną na polu, mamy kilka razy kontrolę z inspekcji nasiennej. Co ta inspekcja patrzy? Ona patrzy cechy zewnętrzne pokroju naszych roślin, zdrowotność naszych roślin ogląda, ale przede wszystkim szukają wirusów. Jeśli są te wirusy, no to wiadomo, że już pierwsza ocena polowa, taka ocena, można powiedzieć, oczami inspektorów, może już wyeliminować naszą produkcję z produkcji nasiennej. Więc kilka takich ocen polowych następuje, ale brane są już próby z naszego pola. I teraz jeśli robimy elity, czy superelity, no to tych bulw wiadomo, że jest prób i bulw więcej. Natomiast jeśli robimy klasę A, czy z klasy A na B, bo też takie można robić, wtedy tych bulw jest mniej. I powiedzmy na klasę A to jest 110 bulw z 11 miejsc i to jest próba do 10 hektarów. Jeśli chcemy robić kolejne 10 hektarów, czy wielokrotność tych 10 hektarów, to tych prób stanowczo jest dużo więcej. Natomiast przy wyższych klasach jak robimy, no to już tych bulw jest dużo więcej, bo jest 220 bulw z 11 miejsc i tych ziemniaków, jak ja patrzę, jak nam inspekcja wywozi, to jestem czasami przerażona, że tyle ziemniaków z gospodarstwa wyjeżdża. No ale są takie procedury, to są unijne uwarunkowania, unijne procedury i tego się wszyscy producenci ziemniaka muszą trzymać. To są pierwsze próby, potem te ziemniaki wyjeżdżają do laboratorium na badanie wirusów i Oczywiście każda klasa ma normę i musimy się tutaj tego wszystkiego trzymać. Jeżeli okazuje się, że tych wirusów jest więcej niż klasa potrzebuje, to albo jest dyskwalifikowany nasz sadzeniak, wtedy jest to ziemniak jadalny, lub spada o klasę niżej. Z reguły kupujemy materiały przedbazowe, superelity, elity, po to, aby namnażać, w tym tutaj takim bardzo bezpiecznym dla ziemniaka sadzeniaka regionie, jakim są Mazury. Oczywiście, żeby zrobić ziemniaka sadzeniaka, to absolutnie najważniejsze jest zabezpieczenie i ochrona przed mszycami, przed nalotem mszyc. I tutaj to już jest w naszej kwestii, aby mniej więcej raz na 5, na 7 dni wyjeżdżać ze specjalnymi olejami, ogromnej ilości tego olejmiksu, naprawdę to są cysterny, po to, aby zabezpieczyć nasze ziemniaki. Ten olejmiks, on jakby otula naszą roślinę, sprawia, że ta mszyca nie może wdrzeć się w liście i nie może przenieść wirusa. A o to nam przede wszystkim ziemniaku, sadzeniaku chodzi. No i to są dopiero wstępne badania, bo kolejne badania to są jeszcze badania na bakteriozę, to już też po wykopkach, kiedy już mamy ziemniaki zidentyfikowane w skrzynkach, przyjeżdża kontrola i pobierają kolejne próby, kolejne ziemniaki do badań i teraz oni te ziemniaki zabezpieczają, pobierają z danych wskazanych odmian, czyli każda skrzynka u nas w magazynie ma identyfikację odmianową, z jakiego pola jest, każda część, segment w naszym magazynie to jest absolutnie dedykowana pod dane pole, tak? Czyli tu w jednym miejscu jest tylko z tego pola taki ziemniak, o takiej identyfikacji, takiej klasie, z takim znamionowym paszportem, który do nas przyjechał i ten ziemniak musi stać w tym miejscu cały czas, od początku przechowania do końca przechowania. Nie przewozimy go w żadne inne miejsce już. I teraz pobierane próby w workach my losowo wysyłamy, zawozimy właściwie, bo są bardzo duże ilości tych ziemniaków w workach do poszczególnych laboratoriów w całej Polsce i obojętnie może być to Poznań, Białystok, może być to Łódź, Warszawa, jak nam wskaże losowo inspekcja, tak te ziemniaki wyjeżdżają. No i słuchajcie, na wyniki czekamy, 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 nie miesiąc, a nawet czekamy 2 miesiące i to jest taki chyba najgorszy, najtrudniejszy czas dla producenta ziemniaków, gdzie już od pierwszych pobranych prób do ostatnich wyników, do ostatniego świadectwa nie wiemy, czy my mamy ziemniaki sadzeniaki, czy mamy ziemniaki jadalne. I dopiero jak już przyjdą wszystkie wyniki, to otwieramy szampana, świętujemy, cieszymy się, bo wiemy, że nasz ziemniak wtedy nie kosztuje za tonę złotówkę, a kosztuje 2 razy tyle albo nawet jeszcze więcej. W każdym razie to tak pokrótce. Chcę Wam tylko powiedzieć, że ziemniak jest bardzo ważny, żeby go dobrze zrobić od samego początku do końca i nie tylko na polu, ale też później w przechowalni. My staramy się tutaj zrobić Z całych sił, z całej mocy robić jak najlepszy materiał, abyście wy nie musieli go reklamować i żeby wam rósł jak najlepiej, jak najwięcej plonował. Nam zależy, żebyście wy mieli plony. Nie tylko 30, 40, ale 50, 60, 70 ton z hektara i tego wam życzę. Jeśli już mamy wszystkie wyniki, wtedy zgłaszamy do inspekcji wniosek o paszportyzację dla każdej odmiany i teraz jeżeli zgłosimy drilling, dostajemy paszport do drillingu, do danej odmiany, która została już przebadana wielokrotnie naprawdę, bo tu ciągle inspekcja u nas chyba jest na polu, ja tylko patrzę, już jest Dacia biała, już gdzieś tam Dacia stoi, już tam Dacia stoi. Już ja w ogóle nawet nie zwracam uwagi, bo jak się jest producentem ziemniaka sadzeniaka, to jest się pod absolutnie stałą kontrolą inspekcji. Mamy stały nadzór, kontroling wszystkiego i dokumentów, i pola, i badania gleby, badania tych ziemniaków. Tak bardzo ważne jest, żeby ten ziemniak był jakościowy i nam zależy na tym, żeby ten ziemniak był naprawdę zdrowy, więc inspekcja jedno, ale drugie ochrona i ludzie, którzy dbają o nasze plantacje, bo tu jest naprawdę sztab ludzi od profesorów, doktorów, doradców i nas samych, którzy tutaj robimy taką ochronę, aby ten ziemniak był zabezpieczony już od gleby, od zaprawy do końca, właśnie przez to, żeby się żadna choroba nie wdarła. No, takie szczęście mamy, że u nas jest bardzo mało wilgoci, bardzo mało deszczów i właściwie chorób grzybowych u nas nie było, nie było żadnej inwazji. Jak przyjechała do nas wycieczka studentów i szukaliśmy chorób w ziemniaku, bo chcieliśmy pokazać jakieś choroby, to generalnie nawet nie mogliśmy pokazać, bo tych chorób nie było. Ale to chwała za to, że tak nam się udaje dbać o naszą plantację i te ziemniaki są tak fajnie zabezpieczone. I teraz zobaczcie, kochani, przychodzą do Was takie ziemniaki, sadzeniaki, przychodzą w big bagu, to pamiętajcie, żeby z tego big baga jak najszybciej przerzucić do skrzynek, żeby był ten przewiew, żeby była wentylacja. I zobaczcie mniej więcej, jaki jest stan tych sadzeniaków, co dostaliście w tym big bagu, bo generalnie to jest chyba krótki okres na to, aby zrobić jakąś reklamację, nie wiem, 2-3 dni na to do pierwszej oceny takiej cech zewnętrznych tych ziemniaków. I jak to wygląda? Generalnie ocena cech zewnętrznych ziemniaka w Unii Europejskiej wygląda tak, że możemy mieć 3% uszkodzeń mechanicznych, czyli 30 kg na jedną tonę ziemniaków. Może to być nawet i 70 sztuk w jednym big bagu uszkodzonego ziemniaka, czyli jakieś połówki, jakieś zadrapania, gdzieś może być parch, gdzieś może być jakieś uszczernięte, więc to może nam się zdarzać w ilości nawet 70 sztuk w big bagu. Więc jeżeli macie 5 sztuk takich uszkodzonych, czy 10 sztuk w big bagu, żadna reklamacja nie przejdzie. A jeśli chodzi o choroby, o zgniliznę, no to na przykład może być to 10 kg w jednym big bagu, bo tam jest chyba bodajże do 1%, więc około 25-30 sztuk takiego ziemniaka w jednym big bagu. Ja zwracam bardzo uwagę swoim pracownikom, aby wolno puszczali stół, jeżeli widzą, że coś jest z ziemniaczkiem nie tak, że w której skrzynce na przykład widać, że są większe uszkodzenia, albo gdzieś na przykład był bardziej wilgotny, albo gdzieś jest jakiś kamień, no to proszę, zwolnijcie na stole, żeby jak najwięcej tego ziemniaka, który nie powinien do Was trafić, było rozsortowane już u nas na stole. Jeśli w ziemniaku 35-55 trafi Wam się ziemniak powiedzmy 60, to naprawdę Wam powiem, że to jest bardzo ciężko wysortować na sortowniku oczkowym, bo ja już tutaj nawet w domu, słuchajcie, próbowałam patrzeć na naszej miarce kalibrażowej. Jak jest ziemniak podłużny, to może przelecieć Wam, nam przelecieć na sortowniku i może gdzieś tam wpaść kilka ziemniaków większych albo mniejszych. To jest naprawdę bardzo trudno ustawić, więc jeżeli nie jest tego dużo, to też ja bym z tego względu nie robiła jakiejś wielkiej draki, bo to jest generalnie ten sam ziemniak sadzeniak i to nie jest jadalka. I to nie jest jadalka, tylko to jest ziemniak sadzeniak o troszkę większym kalibrażu, tak? To zapamiętajmy sobie i chciałam Wam powiedzieć, że zapraszam Was na obiad. A u mnie dzisiaj na obiad Soraya, tak jak tutaj sadzeniak Soraya, tak dzisiaj na obiad Soraya. Do Sorai właściwie wszystko smakuje idealnie, ale my dzisiaj mamy szarpaną cielęcinę wolno gotowaną na wolnym ogniu przez 6 godzin. Tą cielęciną pachnie w całym domu, więc ona jest idealna. Do tego jeszcze ja proponuję ostry chrzan, ostrą musztardę, grzybki z lasów mazurskich i ogórek kiszony z mojego ogródka. Słuchajcie, nie ma lepszego obiadu jak ten polski ziemniak z dodatkami. <laughs> Smacznego!